Nawet najmniejsze samorządy w obecnej perspektywie odczuwają, powiedziałbym, bogactwo środków unijnych, szczególnie ostatnie działania poprzedniego rządu poprzez Polski Ład wpompowały na obszary wiejskie, a szczególnie do swoich tak zwanych samorządowców, naprawdę duże pieniądze. To te pieniądze powodują, że my, samorządowcy, nie jesteśmy w stanie ich tak szybko wydać. W tej chwili pierwszy etap realizujemy, kolejne przedsięwzięcia czekają na uzyskanie, po pierwsze wykonanie projektów budowlanych, uzyskanie pozwoleń na budowę i będą, mamy nadzieję, realizowane w przyszłym roku, czy jeszcze w roku następnym. Na dzień dzisiejszy nie ma e, odczucia braku środków rozwojowych, ale przecież perspektywa roku czy dwóch, ona szalenie szybko mija. I przed nami, mając na uwadze tą rzeczywistość, na kolejną perspektywę unijną, bez wątpienia my, samorządowcy, uważamy, że zawsze regiony przy tak wielkiej różnorodności polskich regionów, zawsze regiony zrobią to lepiej niż centrala rządowa, nawet najlepsza centrala rządowa. Czas tylko życia inwestycjami mija na naszych oczach. My musimy dostosować się i te nasze możliwości muszą być dostosowane do potrzeb i oczekiwań społeczności lokalnych. A przed nami to nie jest łatwe zadanie. No ale cóż, jeżeli nie zrobimy tego z mieszkańcami, to zawsze musimy się liczyć z tym, że oceny naszych działań mogą być negatywne. Możemy nie uzyskać ich akceptacji. To jest bardzo ważne w przypadku samorządów. To jest tak naprawdę sens funkcjonowania samorządów.